Lubuskie. Zielona kraina nowoczesnych technologii. Pogranicze bez granic. Tu przecinają się szlaki drogowe łączące północ z południem Europy, wschód z zachodem. Innowacyjne lubuskie firmy działają lokalnie, myślą globalnie. Nowoczesność z tradycją, historia ze współczesnością. Pałace, zamki, malownicze winnice. Region, gdzie młodzi są on life. Kraina jezior i lasów, gdzie każdy znajdzie miejsce dla siebie. Wszystko tu i teraz. Lubuskie, często nazywane krainą 500 jezior. W rzeczywistości jest ich jeszcze więcej, bo około 600. Zajmują powierzchnię ponad 13 tysięcy hektarów, czyli ponad 9% powierzchni całego regionu. Są wykorzystywane gospodarczo i rekreacyjnie. Część z nich to wciąż dzikie ostępy warte odkrycia.
Mamy aż 7 parków krajobrazowych, 64 rezerwaty przyrody i z uwagi na to, że region jest zdrowy i czysty, niezwykłe gatunki roślin i zwierząt. W naszych jeziorach aż 50 gatunków spośród 80 w Polsce gatunków ryb. Można więc smakować ryby, wędrować naszymi lasami, ale również pływać przepięknymi jeziorami, a do tego jeszcze można się poczuć jak w bajce, zwiedzając przepiękne zamki, pałace i dwory.
Łagowski Park Krajobrazowy wraz ze swoim pojezierzem to jedna z największych atrakcji regionu lubuskiego. Historia z zamkiem Joannitów, turystyka z dwoma pięknymi jeziorami, Łagowskim i Trześniowskim, połączonymi przesmykiem w środku miasteczka. Unikatowa przyroda z lasami sosnowymi. Wszystko to przyciąga co roku tysiące turystów. Tutejszy klimat należy do najłagodniejszych w całej Polsce. Specyficzne położenie i otoczenie powodują, że Łagów godny jest miana uzdrowiska. Coraz czystsze jeziora Lubuskiego stają się rajem dla wędkarzy. Przekonuje o tym Łukasz Cieślik, ichtiolog, przyrodnik i ekolog.
Specyfika i wyjątkowość jezior województwa lubuskiego wynika przede wszystkim z ich ukształtowania. Ukształtowały się w wyniku działań lodowca i to spowodowało, że mają bardzo ciekawą misę, bardzo ciekawy kształt, a to się z kolei przekłada na środowisko życia znajdujących się tam ryb.
Jezioro Lubiąż, zwane też Lubniewickim, to prawdziwy raj dla wędkarzy. Rozwinięta linia brzegowa, dwie wyspy, liczne zatoczki i półwyspy. Ma prawie 1,5 kilometra kwadratowego powierzchni. Największa głębia liczy 48 metrów, a średnia to ponad 4,5 metra.
Coraz częściej słychać o tym Lubuskiem nie tylko w Polsce, tak, ale mówi się o tym nawet w Europie, tak, że są takie wędkarskie miejsca, wędkarskie Eldorado, te jeziora zaczynają żyć.
Z roku na rok jest coraz lepiej. Lubuskie akweny przeżywają swój renesans. Widać to na każdym kroku. Teraz dziesiątki wędkarzy. Powstające jak grzyby po deszczu pomosty świadczą o coraz czystszych akwenach.
Również płetwonurkowie znajdą tutaj miejsce dla siebie i docenią te województwo, chociażby pod względem głębokości tych wód.
Profesjonalne centrum nurkowania pozwala poznać tajemnicę jeziora. Jego przejrzystość miejscami wynosi prawie 10 metrów. Miłośnik sportów wodnych Piotr Raginia znalazł w miejscowości Długie nad jeziorem Lipie swoje wymarzone miejsce na ziemi.
To, co jest ciekawe w tym jeziorze, to jest to, że jest bardzo czysta woda, przepiękny pas litoralu, czyli tej strefy przybrzeżnej, gdzie mamy bardzo dużo ryb. Jedną z najpiękniejszych roślin, która tu występuje, to jest osoka aloesowata, roślina podobna do kaktusa. I między tymi roślinami, zwalonymi drzewami możemy oglądać właśnie fajne ryby. Jest to jezioro głębokie, w związku z tym też sieja, sielawa, węgorze, szczupaki, oczywiście ryby, które występują praktycznie we wszystkich jeziorach.
Podwodne wędrówki to coraz popularniejsza forma spędzania wolnego czasu. Pod okiem profesjonalisty można poznać zagadkowy świat jezior wraz z ich atrakcjami.
Moim przewodnim pomysłem i moim motto na to nurkowanie jest to, żeby nurkowali wszyscy.
Mamy tutaj dwie łodzie z żaglami zatopione, mamy łódź ze specjalnym trenażerem nauki pływalności, gdzie są pozawieszane lustra, ale mamy też łódź dla najmłodszych nurków z Tutenchamonem. Jest to taka ciekawostka, na tej łodzi mamy zatopioną prawdziwą tablicę przywiezioną przez mojego kolegę z Egiptu.
Samorząd województwa już od lat wspiera wszelkie działania proekologiczne. Dzięki nowoczesnej infrastrukturze kanalizacyjnej i sieci wysypisk, lubuskie akweny stają się prawdziwą ostoją natury.
Biorąc kajak czy łódkę, możemy stąd dopłynąć do Bałtyku. Mówimy na to miejsce lubuskie Mazury, ponieważ jezioro Lipie łączy się z jeziorem Słowa i potem przepięknym kanałem z jeziorem Osiek-Chomentowo. Stamtąd rzeczką Mierzęcką Strugą możemy dopłynąć do Drawy, do Noteci, do Warty, do Odry i tak dalej, i tak dalej.
Żeglowne jeziora, kanały, a nawet małe rzeki to wymarzone miejsce dla uprawiających sporty wodne. Coraz większym powodzeniem cieszą się spływy kajakowe. Dzika przyroda jest dodatkowym atutem dla odwiedzenia tych stron.
Są tutaj takie miejsca, gdzie przechadzając się i chcąc, że tak powiem, naładować akumulatory po całym tygodniu pracy, możemy godzinami spacerować i nie spotkać tutaj żadnej osoby. Także to jest piękna sprawa, jeśli chodzi o spędzanie wolnego czasu. Bardzo ważnym aspektem jest również to, że ludzie coraz bardziej zaczynają doceniać te miejsca i chcą robić coś dla ochrony tych wód.
Jezioro Sławskie, największe w regionie, ponad 9 km długości, 1,5 km szerokości. Z czystą wodą jest atrakcyjnym miejscem dla żeglarzy i miłośników windsurfingu. Wokół jeziora usytuowanych jest ponad 40 ośrodków wypoczynkowych wraz z profesjonalnymi marinami.
Z mojego dzieciństwa wspominam bardzo mile przepiękne, żeglowne jezioro Sławskie, które zyskało bardzo jako produkt turystyczny, ponieważ zostały tam wykonane niezwykłe inwestycje. Jest więc już cała infrastruktura, która jest niezbędna dla turysty.
Jedną z największych atrakcji jeziora jest otwarty niedawno Wake Park, czyli wyciąg do pływania na desce. Profesjonalni instruktorzy z pasją wprowadzają chętnych w arkana tego sportu. To atrakcja dla amatorów mocnych wrażeń.
Region lubuski zachował niesamowitą lesistość. Połowę powierzchni zajmują lasy. Jesteśmy regionem ze zdrowym powietrzem dzięki temu. Naszą prawdziwą autostradą jest Odra, również Warta, czyste rzeki takie jak Kwisa, Bóbr, czyli żeglarstwo, kajakarstwo, wędkarstwo. Można złapać rybkę w regionie lubuskim.
Aktywny odpoczynek i liczne atrakcje. Wędkarstwo, turystyka kajakowa czy też żeglarstwo. Przy tym szybko rozwijająca się baza turystyczna, niespożyta pomysłowość i aktywność mieszkańców. Wszystko to oferują lubuskie jeziora. Często powrót do swojej świetności zawdzięczając samorządom, władzom województwa i środkom unijnym. Sława, Lubniewice czy też Długie to tylko kilka z dziesiątków miejsc, które czekają na turystów polskich i zagranicznych.